Witamy ponownie. Ze mną jest trener drużyny OLZA Pogwizdów, pan Cezary Kałużny. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Yy, Trenerze, jesteście u nas po raz pierwszy na turnieju, więc jak trener ocenia organizacyjnie nasz turniej?
No naprawdę szczerze powiem, bardzo fajnie zorganizowane. Jesteśmy tu faktycznie pierwszy raz i na pewno zarówno nam, jak i dzieciom się bardzo podoba. Bardzo fajnie zorganizowane.
A jak pan ocenia poziom gry wszystkich zawodników oraz swojej drużyny?
No powiedziałbym, że nawet bardzo fajnie, bo wyrównany poziom y, drużyn, które przyjeżdża, przyjechały na pewno z różnych okolic, tak jak my ze Śląska. Y, I jest tutaj jeszcze chyba jedna czy dwie drużyny ze Śląska i tu okoliczne. Bardzo wyrównany poziom, zawodnicy w miarę o równych umiejętnościach. No drobne rzeczy na pewno różnice są, dlatego no, mamy ten podział na Ligę Mistrzów. No i dość ciekawa drużyna dziewczyn w tym turnieju.
A y, zauważa pan różnicę między drużyną dziewczyn a chłopców w takim razie?
No to widać, troszeczkę widać, bo prawdopodobnie dziewczyny są o ten rok starsze i fizycznie troszeczkę prezentują się lepiej. Natomiast no, chłopcy walecznością nadrabiają w tym momencie, chociaż dziewczyny, mówię, walczą też. No i mówię, no my teraz jesteśmy właśnie przed pojedynkiem z dziewczynami, więc <laughs> zastanawiam się, ciekawy jestem, jak wypadniemy. Bo, bo mówię, bo, bo chłopcy walczą, fajnie grają, no i, i cieszymy się i chłopcy też na pewno z tego, że mogą, mogą w tym turnieju uczestniczyć.
Jak warunki hotelowe i jakie atrakcje wybraliście sobie przyjeżdżając tutaj na turniej Smoka?
No, przyjechaliśmy tutaj w sobotę na, na, na gry i po grach chłopcy zdecydowaliśmy razem, że jeszcze wieczorem pojedziemy do parku wodnego i dopiero po powrocie z parku wodnego, gdzie naprawdę no, sami wracając mówili, że trenerze, no godzina to my byśmy jeszcze jedną. Troszkę żeśmy przedłużyli, więc tam no, troszeczkę było dłużej, ale no, musieliśmy wracać. No bardzo fajna, fajna zarówno część restauracyjna, jak i hotelowa, bardzo super warunki, pokoiki bardzo fajne, na pewno chłopcy zadowoleni i naprawdę nic tylko samych dobrych dobrych słowach można się wyrazić. Druga atrakcja to dzisiaj żeśmy byli i też się chłopcom bardzo podobało. Byliśmy w Muzeum Lotnictwa i też żeśmy się nie spodziewali, że chłopcy powiedzą po prawie półtorej godzinnym pobycie, że my już wychodzimy stamtąd. No ale no niestety musieliśmy się pakować, żeby przyjechać tu już na mecze finałowe.
Czyli rozumiem, że nie mówię do widzenia, a do zobaczenia, bo jeszcze nie raz się na turnieju Smoka zobaczymy.
Myślę, że tak, bo planujemy już zimą, żeby przyjechać może dwoma nawet drużynami.
Wspaniale, w takim razie do zobaczenia, dziękuję za rozmowę, a my wracamy na boisko.
Dziękuję.